Ile nadgodzin robi kobieta w, po, po powrocie z pracy?
Słuchajcie, no my zrobiłyśmy, my tak, tak.
Od razu przeszłaś do nadgodzin.
Tak, bo chciałam się skupić właśnie na tych nadgodzinach, bo o ile rozumiem, że dopóki dzielimy się obowiązkami w ten sposób, że ustalamy sobie, że ja będę się zajmowała domem i tym i wszystkim, co z domem związane, a, a ty będziesz zarabiał na nas. Nadal uważam, że powinien być...
To nie jest sprawiedliwe.
To, znaczy uważam, że należy od razu ustalić tak jakby wynagrodzenie za tą pracę w domu, to znaczy jakiś podział.
Ja mam pewną, tak, tak, mam pewną anegdotkę na ten temat i chciałabym do niej wrócić.
Tak. Od razu, czy jak skończę?
Może albo może od razu, żebym nie zapomniała, <laughs> bo ja w ogóle się z tym nie zgadzam, że jeżeli ktoś wykonuje pracę w domu, to nie dokłada się do dochodu, który przynoszony jest przez drugą osobę.
Dokładnie.
Ja pamiętam moją przyjaciółkę, która właśnie siedziała w domu. Czyli pracowała, jeździła, jak to ona mówiła, na szmacie, gotowała, żeby był obiad, było czyściusieńko, dzieci były zadbane, rozwiezione, przewiezione, zakupy zrobione, wszystko było super, tak?
Lekcje odrobione.
No i raz była bardzo zmęczona, ponieważ to jest ciężka i męcząca praca, no więc ona nie siedzi i ogląda telewizję, albo czyta książkę, albo jest w, na, w, w spa, tylko cały czas pracuje.
Jasne.
I nie ma tego oddechu, więc poprosiła męża, żeby umył to najmłodsze dziecko, bo było kilkumiesięczne, żeby ona mogła tak chwilę odpocząć.
Po powrocie z pracy.
A on jej powiedział, co ty takiego robiłaś, ty się tylko dziećmi zajmujesz.
Mhm.
I co ona zrobiła? I ja uważam, że zmiana następuje poprzez doświadczenie. Ona po prostu od tego dnia stwierdziła, że będzie się zajmować tylko dziećmi. Czyli jak ja do niej przyszłam, to chodziłam po chrupkach na ziemi. I mówię tak, Jezu, mówię, co tu się stało? Ona mówi, zajmuję się tylko dziećmi. Dwa tygodnie mu to zajęło, dwa tygodnie
Genialna.
I tak dosyć długo.
ściskał szczęki i po dwóch tygodniach przyszedł i powiedział, wiesz co, no rozumiem, o co ci chodzi, prawda?
Genialna.
No i co się zmieniło?
Więc, no i zmieniło się to, że on rzeczywiście zaczął się angażować, przynajmniej, nie wiem, w zabawę z tymi dziećmi, w opiekę. Ale też, słuchajcie, to jest, jak, jak się tam malowałyśmy, to ja miałam taką myśl, że jak zaczęłam myśleć o mojej mamie, bo moja mama jest lekarzem, więc pracowała zawodowo. Jak wracała z pracy, to słuchajcie, gotowała obiady do pierwszej w nocy, mroziła i tak dalej. I osobą, która, nie wiem, czytała mi bajki, trochę się ze mną bawiła, był mój tata. Ale przez to ja gdzieś miałam pretensje do mojej mamy, że ona się ze mną nie bawiła. A kiedy ona mia- miała się ze mną bawić?
Otóż to.
Kiedy?
Prawda jest też taka, że kiedy kobieta zostaje w domu, a mężczyzna idzie do pracy, to on ma więcej czasu, energii, przestrzeni w głowie, żeby tą pracą się zająć, myśleć o awansie, myśleć o prezentacjach, dzięki czemu więcej zarabia, dzięki właśnie tej pracy tej kobiety w domu.